Uwielbiam jeść. Lubię też gotować. Dla siebie i dla domowników. Dbam o to, by przygotowane przeze mnie posiłki były zdrowe, smaczne, ale też ciekawe. Sporo podróżuję i z każdej podróży staram się przywieźć nowe przepisy, a jeżeli tak się da, to również lokalne przyprawy i różnego rodzaju smakołyki. Stworzyłam program profilaktyki chorób cywilizacyjnych Witalni do setki. Sprowokowały mnie do tego statystyki dotyczące zachorowań w Polsce na raka i na choroby układu krążenia. Rocznie w Polsce diagnozuje się około 170 tysięcy nowych przypadków raka. Każdego roku na nowotwór w Polsce umiera 100 tysięcy osób. Jeszcze więcej osób cierpi na choroby układu krążenia. Wiem, straszę Was tymi liczbami, ale jest też dobra wiadomość. Aż 90% przypadków ma podłoże w tym, na co mamy wpływ. A największy wpływ mamy na to, co jemy. Dzięki właściwej diecie i odpowiednio dobranej suplementacji można w znacznym stopniu zminimalizować ryzyko wystąpienia wielu chorób związanych ze stylem życia. Pomagam też pozbyć się zbędnych kilogramów, bez głodówek i bez stresu, przy pomocy zmiany w podejściu do jedzenia. I do zmian sposobu odżywiania chcę Was zachęcić. Potrawy, które zobaczycie, będą tymi, które gotuję dla swojej rodziny. Tutaj nie będzie udawania. Nie będę malować gotowych dań, żeby lepiej wyglądały. Para, skwierczenie, wszystko będzie prawdziwe. A jak coś się nie uda albo przypali, to też Wam o tym powiem i Wam to pokażę. Zapraszam do mojej kuchni. Przedstawię Wam moje przepisy. Jakiś czas temu wraz z firmą Colway przygotowaliśmy spotkanie w konwencji telewizji śniadaniowej. Miałam tam przyjemność pokazywać, mówić o zdrowych nawykach żywieniowych i pokazywać, jak w prosty sposób przygotować dania zdrowe, pyszne, świetnie wyglądające i takie kulinarnie ciekawe. Postanowiłam pójść krok dalej i przygotować parę takich spotkań, przygotować parę filmów, w których będę pokazywała kolejne, myślę, ciekawe, zdrowe i proste propozycje dań i jednocześnie będę chciała Wam opowiedzieć trochę o suplementacji. Jeżeli słyszycie jakieś mruczenie, to pochodzi ono z mojego korytarza, bo tam zalegają moje dwie piękne suki. Wila, chodź do mnie. No chodź, pokaż się Państwu. Chodź, rybo. Super. Tak, one będą nam towarzyszyły podczas dzisiejszego spotkania. Idźcie na miejsce. Idź na miejsce, Wila. Wila, miejsce.
Jestem z powrotem. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać, jak można przygotować burgera rybnego, który będzie połączony w jednym daniu z puree z bobu i do tego podam surówkę z marchwi. Jakich składników będziemy dzisiaj potrzebowali? Zacznę od surówki. Jak powiedziałam, surówka będzie z marchwi, więc przygotowałam dwie marchewki, koper włoski, jedną papryczkę, całej pewnie jej nie zużyjemy, i do tego limonkę. Na puree potrzebujemy bób. Ja wyciągnęłam go z zamrażarki. Przygotowałam go sobie w tamtym sezonie i wyciągam jeszcze ostatnie resztki. Za chwilę będzie świeży, młody, już nie mogę się doczekać, ale dzisiaj użyjemy tego mrożonego. Do tego będę potrzebowała cebulę, czosnek i jednego fileta anchois. Na koniec danie wykończę moim jogurtem, który sama przygotowałam. Natomiast burgery będą składały się z ryby. Dzisiaj mamy dorsza czerniaka i kawałek łososia. Możecie sięgać po dowolne ryby morskie. Pomorskie, bo one są bardziej tłuste, ale jeżeli będziecie mieli akurat inne ryby słodkowodne, to też się nadadzą. Może być to jeden rodzaj. Ja dzisiaj skorzystałam i z dorsza, i z łososia. Do tego potrzebujemy jeszcze jedno jajko, łyżka kaparów, trochę mąki kukurydzianej. To co? Zaczniemy od surówki. Dlaczego zaczniemy od surówki? Bo surówka będzie potrzebowała trochę czasu na to, żeby przeszła wszystkimi smakami. Zobaczcie, w bardzo prosty sposób ścieram sobie marchew na takie długie paski. Jest to świetna forma podania warzyw. Marchewkę mamy potartą, przełożymy ją do miski. Zabieramy się za fenkuł. Nie zużyjemy go całego. On ma bardzo intensywny smak, więc wystarczy kawałek do tej ilości marchwi. Możecie go pociąć nożem, a jeszcze szybciej i sprawniej będzie, jak użyjecie szatkownicy. Te resztki, które zostaną Wam ze skrobania warzyw, nie wyrzucajcie ich, można je wykorzystać do sosu albo do zupy w dniu następnym. Marchewkę mamy, fenkuł mamy, parę plastrów ostrej papryczki.
Oczywiście, jeżeli nie lubicie, możecie tego składnika nie dodawać albo dodać też troszeczkę papryki słodkiej. Warzywa przygotowane, czas na limonkę, ale zanim wycisnę z niej sok, który będę potrzebowała do surówki, zetrę jej skórkę, którą wykorzystam później do burgera. Więc ścieram mniej więcej łyżkę pięknej, zielonej, limonkowej skórki. To odłożę sobie na bok. Natomiast sam sok wyciskam na warzywa. Sok z połowy limonki w zupełności wystarczy. A teraz jeszcze trochę soli i świeżo mielonego pieprzu. Delikatnie mieszam. Ten sok z cytryny spowoduje, że warzywa troszeczkę stracą na jędrności, ale w dalszym ciągu będą chrupkie i będą miały w sobie całe bogactwo witamin. Do surówki możemy jeszcze dorzucić parę listków bazylii. To nada jeszcze dodatkowego, wyjątkowego smaku, ale też ciekawego koloru. Surówka gotowa, zabieramy się za puree z bobu. Mam bób, muszę go teraz ugotować. W garnku mam wodę lekko osoloną. Chwilkę poczekam, żeby się zagotowała. Na patelni podsmażę cebulę i czosnek. Nie muszą być drobno posiekane, bo będziemy to wszystko potem blendować, ale zanim włożę cebulę i czosnek na patelnię, dodam jeden filet anchois, żeby podbić troszeczkę smak bobu. Filet nam się fajnie rozpadł. Teraz dodajemy cebulę i chwileczkę czekamy, Żeby się podsmażyła, zerknę, czy woda się już gotuje, jeszcze moment. Dobrze, cebulę możemy troszeczkę popieprzyć, natomiast nie musimy dodawać soli, ponieważ filet już jej trochę zawiera. Dobrze, cebula nabrała już pięknego, złocistego koloru. Czas dorzucić czosnek. Wymieszamy i poddusimy jeszcze chwilę. Cebulka z czosnkiem gotowa. Wyłączamy gaz. Woda się gotuje. Wrzucamy. A teraz zabierzemy się za burgera. Ja bardzo Was gorąco zachęcam do spożywania ryb. Ryby kojarzą nam się z kwasami omega. Kwasy omega są niezbędne do tego, żeby nasz organizm funkcjonował prawidłowo. Są bardzo ważnym składnikiem naszego pożywienia. Gdzie znajdziemy kwasy omega-3? No właśnie, w mięsie ryby, ale też w mięsie zwierząt, również w roślinach, w nasionach, w orzechach i w jajkach. Także jak już mówiłam, mam dzisiaj tutaj dwa rodzaje ryby. Dorsza, którego kroję na większe kawałki, takie centymetrowe. Dorsza mamy pokrojonego, wkładamy go do miski. Łososia siekamy troszeczkę drobniej, nawet dość drobno, bo ta tłusta ryba powoduje, że nasze burgery nie rozpadną nam się na patelni. A wracając do kwasów omega-3. Mamy je, tak jak powiedziałam, i w mięsie ryb, i w mięsie zwierząt pastewnych. Niestety kwasów omega w mięsie jest coraz mniej, a to wynika z tego, że w tej chwili mięso jest produkowane. Kiedyś krowy chodziły sobie rok albo dwa po pastwiskach i tym samym nabierało to mięso dużo fajnych wartości. W tej chwili przez produkcję mięsa kwasów w tym mięsie jest za mało. A dlaczego kwasy omega-3 są takie ważne dla naszego organizmu? Kwasy omega-3 stabilizują błony komórkowe w naszym organizmie, a tym samym działają przeciwnowotworowo. Obniżają też ciśnienie krwi, stabilizują czy też normalizują pracę naszego serca i tych właściwości, tego pozytywnego działania kwasów omega-3 jest jeszcze bardzo, bardzo dużo. Będę o nich opowiadała w kolejnych odcinkach, bo teraz muszę dokończyć burgery. Mam dwa rodzaje ryby w misce, do tego dodaję jajko.
Ale jeszcze miałam dodać kapary, które nadadzą fajnego smaku. Kapary są słone, kiszone, więc nie będziemy musieli już dodawać soli zbyt dużo. Do burgerów rybnych ja dodaję jeszcze kolendrę, bo uwielbiam jej świeży, cytrynowy smak. Nie wszyscy lubią kolendrę, więc możecie pominąć ten składnik albo dodać zioła, które lubicie, które uważacie, że będą pasowały do takiego dania. Dodaję też wcześniej startą skórkę limonki. Teraz wszystko posolę. Nie za dużo, pamiętajcie, bo kapary są słone. Dodam pieprzu i całość wymieszam. Sprawdzam, jaka jest konsystencja. Na pewno jest troszeczkę za rzadko, więc muszę dodać mąki. Ja użyłam dzisiaj mąki kukurydzianej, która świetnie zwiąże wszystkie składniki. Jeszcze odrobinę. Całość mamy wymieszaną. Odstawiamy na chwilę, żeby masa się zwarła. I przed samym smażeniem zobaczymy, czy nie trzeba dodać jeszcze troszeczkę mąki. Wyciągamy patelnię. Patelnia gotowa, włączamy gaz i zabieramy się za formowanie burgerów. Masa bardzo fajnie związała. Dużo łatwiej będzie nam formować kotlety, jeżeli zwilżymy odrobinę dłonie wodą. Podsypiemy mąkę, żeby nam się do stolnicy nie przywarły nasze burgery. Formujemy najpierw kulki, później leciutko możemy płaszczyć.
Kotlety gotowe. Patelnię mamy już rozgrzaną. Jeżeli nie wiecie, czy jest wystarczająco dobrze rozgrzana, wystarczy na patelnię lapnąć lekko wodą. Jak krople zaczynają tańczyć, to znaczy, że mamy gotową patelnię. Bierzemy nasze burgery, kładziemy je na suchą patelnię. Ryby są tłuste, więc nie potrzebujemy dodatkowo porcji tłuszczu. Zmniejszę gaz pod burgerami, bo one muszą smażyć się powoli, żeby nie były surowe w środku. Teraz opowiem Wam o Colmedze, suplemencie, który jest sponsorem dzisiejszego odcinka. ColMega to wyjątkowy suplement. Suplement, który jest pozyskiwany z oleju lnianego na drodze estryfikacji tego właśnie. Ta metoda pozwala na uzyskanie najczystszych kwasów omega bez zanieczyszczeń, które cechują właśnie olej lniany. Kwasy omega są zamknięte w Colmedze w postaci kapsułki. To pozwala nam na wygodę suplementacji. Jeżeli chcecie więcej informacji na temat Colmegi i tego, jak ona powstaje, zachęcam Was do obejrzenia materiału, w którym pan dr Tomasz Wysoczański przedstawia dokładnie ten właśnie suplement. Wracamy do burgerów. Zobaczmy, czy można już je odwrócić. Jak najbardziej. Z jednej strony smażyły się około 3 minut. Zostawimy je, żeby doszły z drugiej strony. A teraz zajmiemy się puree. Musimy odcedzić bób, który już się ugotował. Do odcedzonego bobu dodajemy wcześniej przesmażoną cebulę z czosnkiem i z pieprzem. Następnie jogurt i wszystko miksujemy. Muszę teraz trochę pohałasować.
Puree zmiksowane. U mnie konsystencja jest ok, natomiast jeżeli uznacie, że jest troszeczkę dla Was za rzadka, chcielibyście ją troszeczkę gęstszą, możecie ją przez chwilę podgrzać, starając się cały czas mieszać, żeby się nie przypaliło. Wtedy nadmiar wody troszeczkę odparuje. No dobrze, burgery widzę już też gotowe. Pięknie się przyrumieniły również z drugiej strony. Możemy wyłączyć gaz i podać danie. Nakładamy. Zaczynamy od puree. Zobaczcie, jaki piękny zielony kolor. Dwie solidne łyżki. Do tego, w zależności od tego, ile macie apetytu, dodajemy burgera. I na koniec naszą przygotowaną na samym początku surówkę. Zobaczcie, ile kolorów. A jeżeli jest Wam jeszcze mało, można wszystko przyozdobić świeżą kolendrą. I mamy gotowe, zdrowe danie.